Siemanko, z tej strony Tomek, więc witam wszystkich w nowym roku. Na wstępie chciałbym wam życzyć oczywiście wszystkiego najlepszego, osiągnięcia wszystkich swoich celów, pomyślności i przede wszystkim zdrowia. A teraz przechodzę do tematu dzisiejszego odcinka. Czyli powiem wam o rzeczach, które chciałbym wiedzieć od samego początku, gdy zaczynałem trenować, czyli po prostu będą to takie rzeczy, które znacznie przyspieszyłyby i znacznie ułatwiłyby mi cały ten proces budowania sylwetki. A więc pierwsza taka kwestia to odpowiedni plan treningowy albo odpowiedni system treningowy. Mam tutaj na myśli to, że gdy zaczynałem trenować, to ćwiczyłem splitem, czyli każdą partię robiłem jeden raz w tygodniu, a teraz wiem, że dużo szybciej byłbym w stanie budować tą formę, budować tą sylwetkę, jakbym trenował każdą partię przynajmniej dwa razy w tygodniu, czyli jakbym dzisiaj zaczynał trenować, zdecydowanie zdecydowałbym się albo na F B W, albo na push-pull, albo na góra-dół, czyli przynajmniej, żeby dwa razy w tygodniu robić każdą partię. Gdy zacząłem trenować, wiedziałem już wtedy, że istotne tutaj jest budowanie siły. Po prostu wiedziałem, że muszę stawać się coraz silniejszy i niestety miałem zbyt dużą obsesję na punkcie tego i chciałem w każdym ćwiczeniu, co trening, budować tą siłę. Nie miałem wtedy czegoś takiego jak teraz, że bazuję tylko na głównych ćwiczeniach w kwestii budowania tej siły, tylko w każdym ćwiczeniu starałem się być coraz silniejszy. Czy to było jakieś uginanie na biceps, czy nawet ćwiczenie na łydki. Na punkcie każdego ćwiczenia miałem obsesję, że co trening musiałem budować tą siłę, w wyniku czego bardzo często doprowadzałem się do jakichś lekkich kontuzji, bardzo często też miałem przez to stagnację, byłem przemęczony, miałem problemy ze snem, bo te treningi były zbyt ciężkie i zdecydowanie lepiej wszystko mi to idzie teraz, gdy yy, działam w taki sposób, że dwadzieścia procent moich ćwiczeń to są ćwiczenia, które są nastawione na progres, a mniej więcej osiemdziesiąt procent moich ćwiczeń to są bardziej te ćwiczenia akcesoryjne, czyli korzystam tutaj z tej pewnie znanej przez Was zasady dwadzieścia na osiemdziesiąt czy tam osiemdziesiąt na dwadzieścia. Jak już jesteśmy przy kwestii obsesji na punkcie progresji w ćwiczeniach, to tutaj od razu pojawia się kolejna rzecz, którą chciałbym wiedzieć od samego początku, czyli odpowiednia technika. Po prostu e, tak bardzo miałem obsesję na punkcie tego, żeby być cały czas silniejszy, że e, bardzo często kulała przy tym moja technika i na przykład jak robiłem wyciskanie leżąc, to za wszelką cenę chciałem wycisnąć jak najwięcej razy, jak największy ciężar, przez co, wiecie, wyrzucałem barki do przodu, przez co ta klatka się rozluźniała, dodatkowo przy wyciskaniu uciekały mi łokcie zbyt wysoko, przez co zwiększałem ryzyko kontuzji i później się dziwiłem, dlaczego mi ta klatka nie rośnie i że na pewno mam słabą genetykę, a w rzeczywistości po prostu ta klatka nie pra-, nie wykonywała po prostu takiej pracy, jaką powinna wykonywać, w wyniku czego nie rosła, y, tak, jak powinna rosnąć. Kolejna rzecz, którą chciałbym wiedzieć od samego początku, to odpowiednie przełamywanie stagnacji. Mam tutaj na myśli to, że jak siła mi nie szła, to próbowałem wszystkich różnych sposobów, próbowałem, y, zmieniać plan treningowy, zmieniać ćwiczenia, dokładać ćwiczeń, dokładać powtórzeń, dokładać serii, y, jakieś serie do upadku, serie łączone i tak dalej, a bardzo, <laughs> bardzo często okazało się, że po prostu za mało jadłem, żeby tą siłę budować. I po prostu dokładałem, y, jedzenie, zwiększałem te kalorie i nagle ta siła zaczęła iść. Y, oczywiście to nie wygląda tak w każdym przypadku, ale w zdecydowanej większości przypadków po prostu za mało jadłem. Kolejna rzecz to, y, jakość jedzenia. Jak zaczynałem trenować, to wiedziałem, że najważniejsze w tym wszystkim są kalorie i makroskładniki, chociaż ja zawsze na pierwszym miejscu stawiałem kalorie i później właśnie białko.
I nie patrzyłem aż tak bardzo na jakość jedzenia, bardziej patrzyłem na to, żeby te liczby się mniej więcej zgadzały, dlatego pozwalałem sobie na jakieś czekolady, chipsy, różnego rodzaju słodycze, tak żeby łatwiej było mi dobić te kalorie, w wyniku czego byłem w stanie y, całkiem dobrze budować tą formę, y, ale bardzo często moje samopoczucie było po prostu do dupy, za przeproszeniem, bo od tych wszystkich słodyczy, od tego wszystkiego gównianego jedzenia. I teraz wiem, że dużo ważniejsze według mnie jest to, żeby zwracać uwagę na to jedzenie. Pomimo tego, że jesteśmy w stanie budować tą formę niezdrowo się odżywiając, to według mnie zdecydowanie lepiej postawić tutaj na pełnowartościową żywność, na lepszej jakości żywność, dzięki czemu dużo lepiej się czujemy, mamy więcej energii i jesteśmy zdrowsi, ogólnie jest dużo więcej plusów według mnie. Gdybym dzisiaj zaczynał trenować, to powiedziałbym do siebie: nie porównuj się do innych. Był to ogromny błąd, który popełniałem. Bardzo często obczajałem sobie tam innych ludzi na Instagramie i narzekałem, dlaczego ja tak nie wyglądam jak on, dlaczego nie mam takiej budowy, dlaczego nie mam takiej genetyki jak on. A teraz w dalszym ciągu oglądam tę osobę, ale pod względem inspiracji, pod względem tego, dzięki czemu ona to jeszcze bardziej napędza mnie do przodu, a nie, że narzekałem, dlaczego ja nie wyglądam tak jak koleś z jakiegoś tam profilu na Instagram. Tym bardziej jeszcze nie miałem wtedy świadomości tego, jak działa Photoshop, jak działa światło i tak dalej, bo widziałem paru gości na żywo, których adorowałem przez internet i okazało się, że wcale nie wyglądają aż tak, jak wyglądają na żywo. Kolejna bardzo ważna zasada, którą chciałbym powiedzieć od samego początku, to cykliczność. Mam tutaj na myśli to, że jak już zacząłem robić masę mięśniową, to cały czas masa, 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 masa i oczywiście przez pewien okres czasu to szło, ale później już nie dałem rady, po prostu nie, nie dałem rady wpychać tego jedzenia, już nie chciało mi się cały czas trenować, nie byłem w stanie cały czas budować tej siły, w wyniku czego ta masa już nie chciała iść i próbowałem jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, cięższe treningi i tak dalej. A w rzeczywistości kluczowe tutaj okazało się to, żeby wejść na chwilę na redukcję, czy tam na utrzymanie, po prostu odpocząć od tego, nabrać tej siły, uwolnić się jakby od tego, od tej ciągłej obsesji na punkcie budowania masy mięśniowej i dopiero po jakimś czasie wracać, do, wróciłem do tego, wracam do tego i dużo lepiej mi to y, wtedy idzie. Na przykład teraz od dwóch, dwa i pół miesiąca byłem na masie i teraz około dwóch y, tygodni, ponad dwa tygodnie jestem na takim utrzymaniu, po prostu już nie, nie staram się wychodzić na ten surplus, tylko staram się po prostu utrzymać mniej więcej to, żeby odpocząć na chwilę od tego ciągłego budowania masy. Jest to według mnie kluczowe też na redukcji, że jak ktoś się odchudza, to żeby nie cały czas, cały czas, cały czas odchudzanie, tylko też czasami wyluzować się i odpocząć od tego, do, dołożyć troszeczkę kalorii na przykład. Dobra, dzisiaj to tyle. Jak dotrwaliście do końca, to bardzo mi miło. Dzięki wielkie za oglądanie, pozdrawiam i cześć.